Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Road to Glory, druga część Leyton Orient. Pamiętajmy, w poprzednim odcinku awansowaliśmy oczywiście do Ligi Angielskiej. Jak oczywiście chcecie poglądać pierwszą część, to teraz macie właśnie w zakładce, możecie sobie zobaczyć, a później miło spędzić, mam nadzieję, że te dziesięć minut ze mną. Saka, pierwszy nasz transfer, tam widzieliście dwóch zawodników, którzy przyszli z wolnego rynku, jeden wielki talent argentyński, no i także Leyton e, Orient zatrudniło George'a Hirsta, bardzo fajny, utalentowany, młody zawodnik, jeszcze młody, dwudziestopięcioletni. Wydaje mi się, że idealne właśnie wzmocnienie tego sezonu, żebyśmy się utrzymali, bo oczywiście e, środek tabeli to jest mój cel, to co będzie ponad to będzie wielki sukces tej drużyny, a wydaje mi się, że możemy nawet powalczyć o pierwszą siódemkę, ale to zobaczymy po sezonie, czy nam się e, to uda. No i tutaj możecie zauważyć parę bramek, które padły właśnie w tym pierwszym sezonie. Wielki Beniaminek, można powiedzieć, bo zarząd nie był zadowolony z poprzedniego sezonu, uważał, że stać naszą drużynę na więcej, ja też tak uważałem, ale chciałem spokojnie rozwijać ten zespół. W zimowym okienku przyszedł do nas Kane, który był bardzo ważnym elementem mojej układanki, z tego powodu, że brakowało mi doświadczonych zawodników takiego właśnie pokroju, który zna tą ligę, zna troszkę już świat, gra w europejskich pucharach, tak samo jak Scott McCain, czyli zawodnik, e, który jest reprezentantem Szkocji i na pewno ma to doświadczenie, czy to międzynarodowe, ale też zna właśnie ten styl Wielkiej Brytanii, a o to mi bardzo chodziło. Tutaj bardzo ładna w ogóle sytuacja, ten argentyński skrzydłowy niesamowicie się wprowadził już w pierwszym sezonie. Saka też miał swoje momenty, lepsze albo gorsze, ale naprawdę grał tak, jak oczekiwałem właśnie od tego zawodnika. Możecie zauważyć, że na przykład Saka strzelił dwie bramki przeciwko Bournemouth. No i my zajmujemy w trzydziestej ósmej kolejce siódme miejsce, więc będziemy reprezentować Anglię w następnym sezonie w eliminacjach pierwsze do Ligi Europy. Jak awansujemy, to w Lidze Europy, więc mam nadzieję, że taki mały sukces tego sezonu jest. Oczywiście przegraliśmy w szóstej rundzie, co jest dla mnie sukcesem naprawdę. Dojść do szóstej rundy F A Cup z Manchesterem City. Manchester City także nas wyeliminował w Carabao Cup, a najlepszym naszym zawodnikiem okazał się Saka, więc na pewno świetny transfer tego sezonu. Hirst też się dobrze sprawdził, więc można powiedzieć, że transfery nam wyszły bardzo na plus, zwłaszcza te w środku obrony. I tu możecie zauważyć, że Mac, e, McKinley, czyli mój taki wychowanek ze szkółki, ma już poziom dziewięćdziesiąt, więc coś niesamowitego, ale potrzebowałem dalej wzmocnień w linii ataku zwłaszcza, no i w linii obrony gdzieś, bo jak McCain jeszcze ma swoje lata, to niestety już Keane ma już ponad trzydzieści. I na początku, jeszcze pod koniec sezonu odkryłem, że Fergusonowi kończy się kontrakt, młodemu Szkotowi, więc podpisałem z nim kontrakt, żeby właśnie wzmocnił mi linię pomocy.
bo tam nie chciałem wydawać za dużo pieniędzy, a potrzebowałem jakichś zmienników. Zakarić z wolnego rynku, osiemnaście lat, siedemdziesiąt dwa overall, naprawdę świetnie. I tak jak mówiłem, trzeba wzmocnić linię ataku, dlatego Troy Parrott, który jest warty dwadzieścia trzy miliony, my za klauzulę wykupiliśmy go za pięć milionów, więc niesamowity transfer. No i oczywiście zagraliśmy w eliminacjach, pierwsze spotkanie pięć do zera, później trzy do zera, więc w dwumeczu osiem do zera. Niesamowicie nam to wyszło. Później z Cork City, czyli z mistrzem, wicemistrzem Irlandii trzy do zera, później tylko do jeden do jednego. Troszkę zlekceważyliśmy przeciwnika, co było naszym błędem, ale awansowaliśmy i zagramy w dosyć przeciętnej grupie. Wydaje mi się, że jest szansa na awans, zwłaszcza że już mamy cztery i pół gwiazdki, więc naprawdę ta drużyna jest już silna i wydaje mi się, że nawet powalczenie o Ligę Mistrzów w tym sezonie będzie takim, e, moim kluczowym zadaniem. Wychodzimy z grupy z pierwszego miejsca, osiemnaście punktów, sześć zwycięstw, osiemnaście bramek strzelonych, tylko dwie stracone, niesamowity w ogóle sezon. No i w Nottingham Forest znalazłem zawodnika Barco, który ma osiemdziesiąt pięć overall, a gra na zapleczu Ligi Angielskiej. No a także my zagramy Carabao Cup. Podpisaliśmy oczywiście kontrakt, więc ten zawodnik w następnym roku będzie nas reprezentował. Więc mega, że takie właśnie skrzydło już mocne mamy. No i wydaje mi się, że będziemy powoli wchodzić na system cztery trzy trzy, bo mamy idealnych zawodników właśnie pod tą formację, zwłaszcza tego zawodnika z Argentyny, który rozwija się niesamowicie. A ja mam nadzieję, że w tym odcinku podniesiemy wreszcie pierwszy tytuł w tym sezonie, bo Carabao Cup nie jest najsilniejszym właśnie pucharem, a wydaje mi się, że dosyć silny skład jednak Liverpool, choć tutaj widzimy, że jest paru takich zawodników mniej znanych, ale na szczęście dla nas wygrywamy dwa do jednego. Moore dwie bramki, dla nich Kluivert, więc wielki powrót takiego znanego nazwiska, co nie? E, właśnie do tak topowego zespołu. No i tutaj Alisson, który nadal broni właśnie w Liverpoolu, był bez szans w ogóle. Varane biega na środku defensywy. W ogóle co to jest za para obrońców niesamowita. A tutaj Moore po raz drugi uderza właśnie po długim słupku. Znowu bramkarz bez szans i nasz kapitan, czyli Scott McCain, może właśnie się cieszyć, e, z podniesienia tego trofeum. Z-, zaufałem temu człowiekowi, że to on będzie właśnie prowadził nasz zespół i wydaje mi się, że to wszystko dobrze było poukładane. Przegrywamy w półfinale w F A Cup niestety, ale za to zajmujemy piąte miejsce, więc niestety, ale w lidze nie udało nam się awansować do Ligi Mistrzów, ale za to zagramy w finale Ligi Europy z Manchesterem United, więc wielkie osiągnięcie naszego zespołu i miejmy nadzieję, że zwyciężymy to spotkanie, bo Manchester United już dwa razy graliśmy w tym sezonie, więc jest duża szansa właśnie, żebyśmy pokonali e, Czerwone Diabły. No i gdzieś zapisali się już w historii piłki nożnej jako kolejny klub, który zwycięża właśnie Ligę Europy, ale także w historii Ligi Angielskiej, e, tej całej tradycji zdobywania właśnie europejskich pucharów, a widzimy, że Manchester United nie ma wcale jakiegoś lepszego składu. Oczywiście my musieliśmy grać Lindsayem, czyli nas trzecim obrońcą, z tego powodu, że Nasz główny obrońca doznał kontuzji pod koniec sezonu, ale mamy jednak fajną paczkę i jak widzimy cieszymy się z prowadzenia, bo wygraliśmy dwa do zera. Saka strzelił pierwszą bramkę, później Ferguson dobił właśnie rywala w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Teraz możecie zauważyć piękne uderzenie właśnie naszego skrzydłowego z lewego skrzydła. Idealnie to umieścił wszystko po długim słupku, później się cieszył właśnie nasz defensywny pomocnik, który naprawdę już był... Yy, właśnie nie defensywny, tylko ofensywny oczywiście pomocnik, e, Ferguson. Oczywiście był już jednym z kluczowych postaci naszego składu. Przychodził tutaj jako ten rezerwowy, a okazał się właśnie tym najważniejszym z tego powodu, że nasz skrzydłowy, ten e, Argentyńczyk, przeszedł do linii ataku. Stworzył tam niesamowitą parę, a właśnie Ferguson mógł grać jako ten ofensywny e, zawodnik, więc podnosimy po raz kolejny trofeum w tym sezonie, więc magiczny sezon dla nas i naprawdę drużyny angielskie zaczęły się nas bać, ale oczywiście potrzebujemy przynajmniej jednego wzmocnienia do środka obrony. To będzie kluczowy moment następnego okienka transferowego, bo mamy niestety już bardzo doświadczonych, ale też nie najlepszych tych środkowych obrońców. Wydaje mi się, że możemy podnieść zwłaszcza ten poziom, a reszta składu powiedzmy, że będzie ok, ale jeszcze tutaj pod koniec tego sezonu odkryłem dwóch fajnych zawodników, którym kończył się kontrakt, za chwilę ich zobaczycie, którzy na pewno wzmocnią linię obrony i to był lewy i prawy obrońca. A teraz możecie zauważyć, kogo tutaj właśnie, z, jakie statystyki mieli zawodnicy w tym sezonie i jak rozwinęli się odpowiedni zawodnicy. Tutaj może mogliście zauważyć, że graliśmy formacją cztery dwa dwa dwa, ale wydaje mi się, że będziemy przechodzić powoli na cztery trzy trzy. Grimaldo to jest pierwszy zawodnik, którego zatrudnimy. Zawodnik hiszpański, trzydziestoletni, więc już naprawdę kawałek świata zwiedził. I Alexander Arnold z Juventusu. Jesteśmy drużyną, która może zatrudniać już takich zawodników, zwłaszcza na kontraktach. Mamy na to płacę, a wydaje mi się, że powrót tego zawodnika jest dosyć realistyczny. Dwa, Grimaldo ma już trzydzieści lat, więc wzmocni i doświadczeniem, ale także właśnie swoimi umiejętnościami lewą obronę. Andreas e, Gasboro do nas przychodzi Włoch z Evertonu, a my zwyciężamy ligę w tym sezonie sto jeden punktów, sto punktów Manchester City, ale już magiczny sezon właśnie udał nam się w Premier League, naprawdę. Arsenal zajął trzecie miejsce, niestety odpadliśmy w F A Cup ze Spursami w szóstej rundzie, więc niestety ten puchar nie zdobyliśmy, a to jest ostatni sezon, jak możecie zauważyć. Z Manchesterem City przegraliśmy po rzutach karnych w czwartej rundzie, ale za to zagramy w Lidze Mistrzów i to w finale, i to był mój cel właśnie główny, żeby zdobyć i Ligę, i Ligę Mistrzów. Przez to, że w tym trzecim sezonie mamy szansę zdobyć, no to stwierdziłem, że już dalej nie będziemy kontynuować tej historii, nieważne czy wygramy, czy przegramy, a mam nadzieję, że zwyciężymy, bo naprawdę, choć jest przepotężne to Atletico Madryt, Jestem przekonany, że ci mężczyźni dadzą radę. Tych jedenastu wojowników plus trzech, których wejdzie w tym spotkaniu, plus ci wszyscy kibice, którzy oglądają nas przed telewizorami, czy tak jak wy, w tym momencie przed monitorami, przed telefonami, czy ci, którzy są właśnie na tym stadionie, wierzą w nasz sukces, wierzą, że damy radę i pokonamy ekipę Diego Simeone. Wiedzą, że Felix jest niesamowitym piłkarzem, ale wiemy, jakich mamy klasowych piłkarzy, wiemy, jak był to magiczny sezon dla naszego zespołu i wiemy, na co nas stać. Ci zawodnicy są przygotowani i wiemy na pewno, że ten zespół się nie podda, będzie walczyć, bo to jest brytyjski prawdziwy zespół, tworzony od podstaw, od pierwszego sezonu, od czwartej ligi angielskiej. Możecie zauważyć tych czternastu niesamowitych gladiatorów. McKinley, Grimaldo, Clark, Gasbarro, Al Arnold i wygrywamy dwa do jednego po dwóch bramkach naszego argentyńskiego Leo Messiego, czyli Badaloniego, który jest niesamowity i prowadził nasz zespół po mistrzostwo, a w pierwszej części sezonu byliśmy na piątym miejscu w tabeli dopiero, ale po zmianie formacji na cztery trzy trzy to wszystko zaczęło idealnie funkcjonować. Zwyciężamy, idealna tutaj podcinka właśnie nad Janem Oblakiem, później prostopadła piłka sam na sam z bramkarzem, Jan Oblak po raz drugi pokonany, podnosimy trofeum Ligi Mistrzów. Proszę Państwa, to się wydarzyło na naszych oczach. Będziemy jedną z najważniejszych firm właśnie w lidze angielskiej. Staliśmy się legendą, legendarną drużyną, która przez osiem lat budowała się, żeby właśnie w tym ósmym sezonie zdobyć to trofeum. Coś niesamowitego i może nasz kapitan Moore, bo to on był naszym wychowankiem, to on stworzył razem ze mną, razem z wami tą niesamowitą ekipę. I oczywiście jak podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. Zwłaszcza ty zostaw ten, tą łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu kanału i pokazuje, czy ten odcinek wam się podobał. A jak jesteś nowym widzem, zasubskrybuj mój kanał. Uważam, że warto, bo naprawdę filmy co drugi dzień. No i wydaje mi się, że dobrze się bawicie. Życzę wam miłego oczywiście wieczoru, czy następnego poranka. Mur, trzydzieści cztery bramki, to ustawienie, coś niesamowitego. Ja się z wami żegnam. Cześć!